Na co cię stać? Pokazałaś. Pokazałaś, na co cię stać. Szkliłem ci oczy, jak spałaś. Śpiewałem dla ciebie piosenki. No i co? Kto dla ciebie śpiewał piosenkę? Są taki frajerzy, to, to, co, co dla ciebie piosenki?
No nie wiem, może twoje kochanki. Co?
A ty mnie zdradziłaś, wiesz? Mogę ci to udowodnić.
Ale to ty mnie zdradzałeś.
No i co? Sama do tego dążyłaś, bo ja wszystko o tobie wiem. Wszystko. Od A do Z. Koniec. Chciałem wziąć razem z nią z dzieckiem. Dałem jej miłość, otworzyłem dla niej serce. Ja cały czas do niej dzwoniłem w nocy, rozmawiałem z nią. Rozmawiałem z nią kulturalnie, a ona mnie oczerniła.
Ale co ty opowiadasz? Przecież
Jeszcze tylko słówko, już tu nie wrócisz. Nikt mi nie będzie tu dyskutował ze mną. Pilnuj swoich spraw, tak jak każdy. Ten, co jest z wyższej sfery. A ty gościu jeden. Ej, Gienek, Gienek. Kochani, ten co widać, to jest koszykarzem? Co? Gienek, chcesz być księdzem czy koszykarzem? Możesz być ko koszykarzem, bo jesteś wysoki i spryciarz. Ale, albo Godzillo, jak chciałbyś być? No, Godzillo chciałbyś być, bo jest wysoki. Mam cię na haczyku. Teraz są takie środki, że można wszystko zrobić. Ja ci nie mogę, jakbym dał takich agentów dawno i by, bym ich pozwalniał. Pierdoły same. Już się rozszyfrowałem, Anno. Ta Anna to jest podszywka. To przykrywka. To jest przykrywka. Bo ja bardzo dobrze ją znam. Szatan cię opętał. Duszy nie masz. Jestem od was wszystkich lepszy. Szmaciarze. Nie będziecie mieli startu. Będziecie musieli przede mną klękać, jak przed Bogiem.